Kordowy za wschodnią stroną doliny znajduje się opuszczona osada. Sprawdźmy to.
A, robiłem te questy dodatkowe. He?
Wiesz coś o osadach Wielkiej Republiki na Koboh?
Kiedy tu trafiłem, postanowiłem trochę pozwiedzać. Wszedłem do pewnego miejsca. Potem usłyszałem przerażające głosy i szybko stamtąd uciekłem.
Dam znać, jeśli usłyszę jakieś głosy, Greez.
E, Nowe Gwiezdne Wojny.
Mądrale.
Jedi...
Hej, Kal, dobrze cię widzieć.
Jedi Ocalały.
Cześć, Monk!
Co mogę dla ciebie zrobić?
Macie z Greezem jakieś wielkie plany wobec kantyny?
Cóż, mamy tu scenę, która tylko zbiera kurz. Może pewnego dnia zatrudnimy jakieś zespoły z innych planet. To pozwoliłoby nam się wyróżnić.
Myślę, że wyróżnianie się to akurat nie jest problem.
Racja, ale dla twojej informacji, muzycy w mojej poprzedniej pracy byli bardziej uzbrojeni niż Gwardia Honorowa Huttów.
No to na razie niech gra muzyka, dopóki nie wyjaśni się sprawa z jeźdźcami. Do następnego.
To prywatny stolik.
No dobra.
Hej, spokojnie, Grog. Wybacz mojemu przyjacielowi, bywa nerwowy.
Mhm, rozumiem.
Hmm.
Nazywam się Dana. Powiedzmy, że razem z moim partnerem umiemy zmieniać okazję w zarobek.
Ja nazywam się Kal, a to jest B D.
Hałaśliwa maszynka.
Zamierzamy się wybrać do przekopu. Byłeś kiedyś?
Raz czy dwa. Uważaj tam na siebie, to teren gangu.
Teren gangów?
Grog! Na pewno nie jest tak źle.
Nie ma opcji, żebym nadstawiał tam karku.
<laughs> Miło było cię poznać, Kal. Ale teraz muszę omówić parę spraw z moim przyjacielem.
Chodź, B D.
Dobra, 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 dobra.
Wróciłeś.
Jesteś spostrzegawcza.
Nie jesteś taki głupi, jak myślałam.
E, dzięki.
Hm.
Eee, to jak tam się dostać? A, okej.
Witaj. Podobno dwadzieścia cykli temu było tu zaledwie parę bud.
A teraz proszę.
No, czasem chciałbym się cofnąć w czasie. Zobaczyć, jak ciężko było wtedy.
Zawsze możesz wyruszyć w dzicz i założyć własne miasteczko.
Dzięki, ale chyba zostanę tutaj.
Tylko ty... Powinienem się wycofać. Możesz go trafić. Niełatwy cel. Nie widzę już żadnych jednostek dystansu.
Siema, Rakson. Eee, pewnie jakiś będzie. Rano, mam nadzieję. Nie tak jak dzisiaj. Dzisiaj to nie dałem rady wstać. <laughs> A czemu pytasz, czy o jutro? Dzisiaj jest stream. Siema, Gomez. O, ty, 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 ty. Jak ja to mam zabić? <clears throat>
Nieźle.
O, to ptaszysko. Oj, drugie ptaszysko.
Widzę wroga!
O kurna.
Jak uważasz? Szkoda, że nie mam lepszej.
Ha! Ten granata mu rzucił, ten biegnie do mnie. A mu granata rzucił.
Czekaj, czekaj!
Sobie granata rzucił. <laughs> O ty, ty.
Billy, Steve!
Jak tam skoczyć?
Powinniśmy być już blisko, ale nie widzę niczego przypominającego osadę. Możemy przejść tędy. Zróbmy to.
Kurde, najpierw bym save'a zrobił.
Hej, czy to nasz kolega z leśnego węzła? Tak, tym razem trzymajmy się z daleka.
O, dwa T mam. Dwa punkty umiejętności, nareszcie. Co my tu mamy? Z tymi B D uzupełniają częściowo wskaźnik mocy, to może nie. Cel kolor odzyskuje dodatkowe zdrowie przy korzystaniu ze systemów B D. Tak, Steamy zrobimy. Siemano Tomasz. Oj, dzisiaj miałem ciężki dzień. <laughs> Rano to nie wiedziałem, jak się nazywam. <laughs> Dopiero się... Oj, czym się strułeś, tym się lecz, tak to mówią. <laughs> Krzysztof, nie wiem. Nie wiem.
To miejsce jest w ruinie.
Na razie, for, na razie chcę, chcę przejść sobie Star Warsy, wiesz? Ojej, czemu ja zginąłem? No nie widziałeś na streamie? Już chyba cię pod koniec nie było. <laughs> Jeszcze, jeszcze żeśmy poszaleli po tym, jak skończyłem streama, tak więc... O jest. O!
Łowca nagród. Pomioty akcjonu nas namierzyły.
O, panie!
Ała! Nie no, <laughs> nie, to normalnie było, nie no, śmieję się tak. Ale ja niestety już, to już nie ma, ja nie mam dwudziestu lat, wiesz, i, <laughs> i po prostu rano ledwo żyłem, no. Miałem rano streama robić, nie dał rady. A teraz jest złota zasada. Dobrze się chociaż gra, pewnie że się dobrze gra. Świetnie, świetna gierka, naprawdę. Znakomita. Naprawdę, znakomita gierka. Bardzo mi się podoba.
Tutaj, Billy!
No co za... Nie da się go przyciągnąć. Kurna. Dobra, już wiem.
Pomocy!
Au. O Jezu. Jeszcze raz. A już wiem, wiem jak, wiem jak um, unikać tego jego strzału. Dobra, a więc damy radę. Damy radę. Let's go. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. No tak. Na maksymalnym poziomie trudności to jest, tak więc... Trochę w pierdziel dostaje człowiek. Cześć, Adik. Au, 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 au. Kurde.
Nie, a dobrze się chociaż gra, to ostatnie mam, co, co napisałeś. To masz to jakieś dziwne... <laughs> Ja ci powiem, że ty masz często z tym problem. Nie wiem, czemu to... Powiem ci tak. Ja mam nadzieję, że TikTok wreszcie zrobi z tym porządek, bo... Wiesz, oni aktualizują tego ten Live Studio dosyć często. I mam nadzieję, że wreszcie dojdą do tego, żeby pokazywali te chociaż te wiadomości, wiesz, żebym ja decydował, czy to może być pokazane, czy nie może być pokazane. Fortnite grałeś, tak? No, ja to leżałem przez pół, pół dnia. Cały dzień leżałem, <laughs> można powiedzieć. Ale ponieważ dopytywali się, kiedy stream, no to... Pisz na Twitchu. Fajnie by było, jakbyście na Twitchu też siedzieli, wiesz, bo to... O, ty, ty!
Szybko!
Mam cię, kurda. Flashbanga zrobiłeś? I widzisz, tak ja jestem zdziwiony, że takie rzeczy są. Takie rzeczy są banowane.
O! Piękna robota!
A, to ta.
Zwą mnie Cage Wenda. Ten błotoryj podjął twój trop gdzieś przy placówce.
Kal. A więc nas obserwowała.
Wszyscy obserwowaliśmy Kal. Tak się akurat złożyło, że mało który przybysz zaczyna od załatwienia jednego z chłopców Rayvisa. No i nawiasem mówiąc, ładna akcja. Całkiem mocne wejście.
Dzięki. To czego chcesz?
Czyli tworzysz bombę.
Chciałabym, Kal, wynagrodzić cię za każdego z tych, których zlikwidujesz. Nie tylko ty szukałeś na Kobo odrobiny ciszy i spokoju.
Zabieraj je łowcom nagród. A ja dam ci za nie coś lepszego.
Był z pomiotów Haxionu. Na pewno zjawią się kolejni.
Dokładnie. Na szczęście dla ciebie mam swoich informatorów. Zajrzyj do salonu, a zdradzę ci, jak ich zaskoczyć.
No dobra. Przemyślę to.
Znaczy, no bombę, no śmieję się, no. <laughs> Ale to w domu robisz, czy robisz tam w, w tej, w tej, na strzelnicy?
Zdaje się, że tylko ja nie mogę uciec.
O, legendarni łowcy. O, o, o.
Ej, niezłe znalezisko. Chodź, mały, musimy znaleźć kryjówkę Dagana.
Poczuj planetę i wszystko, co z nią połączone, i sięgnij ku niej.
Domu, proszę bardzo.
Tak, poczułam.
Właśnie tak. Bardzo dobrze.
Nie miałaś zamiaru mi pomóc?
Za darmo? Raczej nie. Sprawnie się ruszałeś.
Dzięki.
Byłby z ciebie dobry łowca nagród.
Dobra, gdzie ja teraz mam iść? Nie no, wiadomo, wiadomo. A skąd proch? Gdzie się proch kupuje? Nie wiem, gdzie się proch kupuje. <laughs> Gdzie się proch kupuje? Mhm. I gdzie będziesz to rzucał generalnie? Sam zrobiłeś proch, kurna. No z chemii dobry nie byłem, tak więc nie wiem, jak się to robi. Poczekaj. Poczekajcie, bo ja się aż pogubiłem. Gdzie ja mam iść? A, tam na górę pewnie, dobra. Chyba tędy. Albo nie tędy. No przyznam, że się... Przyznam, że nie wiem, gdzie mam iść. Siema, Rafi.
Wciąż tu jesteś? Czego szukasz?
Łowczyni nagród nie powiem.
Mówiłam, jestem na emeryturze. Ale jak tam sobie chcesz. Też bym ci nie powiedziała.
Nie, nie tutaj. <coughs> No bez kitu, ja nie wiem, gdzie mam iść. Tutaj też nie. A tam się też zaświeciło. Albo mi się wydawało. Hehe, <laughs> dobra, to, to dobrze, dobrze. Jakby tu jeszcze gdzieś kulka była, no nie? To ja rozumiem, ale nie ma nigdzie kulki. Nie ma nigdzie kulki.
Cześć, mały.
Kurna, jakaś podpowiedź? O nie, tak chciałem zrobić. <coughs> Kurwa, no nie... <laughs> No nie wiem, gdzie mam iść, słuchajcie, bo... Nigdzie tutaj po tych linach nie wejdę. Tu w lewo też nie ma. Po tym też nie wejdę. Rzadko w tej grze takie mam, takie sytuacje są. Ale... Tam nie dolecę, bo tam, tam jest ten ptaszek, no nie? Który tak w sumie nie wiadomo dlaczego tam jest. Eee... I jak do niego dojść, no nie? To jest jeszcze problem. No ale nie dojdę do niego. Ani w jedną, ani w drugą. Cofnąć się też nie mogę. No, nie dziwię się, czemu miała problem z tym. Czekajcie, mapa. Da się to przybliżyć? No tu jak nic pokazuje na tej mapie, że przejście jest po tej ścianie. A, widzę. Dobra. Okej, kurde. <laughs> Mapa prawdy ci powie. Nie mów, że teraz będę musiał z nim walczyć. No, jest, mapa ci prawdę powie, wiesz?
To musi być miejsce, o którym wspominał Cordova. Muszę zajrzeć w głąb siebie.
O, czemu się pad rozłączył?
Czemu się pad rozłącza? Czekajcie. <clears throat> A, ja, nie, ja dlaczego nie mam baterii? Nie naładował się? O rany, poczekajcie, muszę podłączyć pada, wiecie? Drugiego. Ojejku, odłożyłem go na stację, ale musiałem go źle wcisnąć <laughs> wieczorem. Muszę drugiego pada, słuchajcie, yy, podłączyć, poczekajcie. Całe szczęście nie trwa to jakoś strasznie długo. Drugi pad jest naładowany.